Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w prawdopodobnie już ostatnim odcinku z Moss. Jak ostatnio pamiętacie... Ojojoj. Ojojoj. Zrobiliśmy sobie piąty chapter pod tytułem The Abandoned City na 100%. No i w tym odcinku bierzemy się za Sarfogg's Domain. Mamy tutaj 10 Relic Dusta oraz 7, oraz dwa fragmenty.
I'm so sorry, Quill. I really am. All remained still, save for a blazing shadow poised to strike. Quill's insides felt like quicksand sinking in terror at the sight. The shape lunged, metal crashed, and Aderyn's light went out.
No i światło Aderyna zostało pożarte przez Sarfogga. Tak właśnie zwabił. Tak na tym wyszedł.
Quill's beating heart drew Sarfogg's attention. It was a monster of such harrowing enormity that survival seemed impossible.
Ucieczka przed Sarfogiem wydawała się niemożliwa.
Then her leader illuminated a break in the stone. Quill dove, the opening just big enough, and narrowly escaped the snap of Sarfogg's fiery jaw.
Boże, ale piękny ten kościół nocą. Szkło. No i Sarfogg również chce tego szkła, które ma Quill.
Instinct fueled Quill's desperate flee. The littered limbs of those before her served as haunting reminders that this was where so many before her met their end. Her adrenaline waned. Trembling and anchored by a heavy heart, she slowed, stumbled, and crumpled to the cold ground.
Quill had never felt more small and helpless.
Quill nigdy nie czuła się tak mała oraz bezbronna.
It would take an army to defeat Sarfogg. Then she felt a gentle touch of warmth and mustered the strength to look up.
Musiałaby zebrać armię, aby pokonać Sarfoga.
The reader was still there, expressionless as always, but unwavering in their loyalty.
Ale zawsze pamięta o tym, że ma czytelnika, czyli nas, i że jesteśmy wobec niej lojalni.
Quill felt the depth of their connection, the strength that came with being twofold. They'd come so far, together. My friend, I need your help. If we don't face Sarfogg now, my uncle will die. And that monster won't stop until you and I are torn apart. Will you stay with me and try?
Nie mogę cię zostawić, Quill. Idziemy go pokonać. Dobra. Patrzcie, jakie tam ładne niebo jest. Ogólnie tutaj jest pierwszy fragment w tym miejscu. O, proszę bardzo. Już przedostatni, jakby nie patrzeć. Dobra, lecimy. Tam są jeszcze beczki.
A ile mamy? 3. For real? No scam. Albo by było beznadziejnie, jakbym nie zebrał Relic Dusta w takim krótkim rozdziale. Wow! Ale to jest ładne. Ej, nie spoglądałem wcześniej. Nie no, niesamowite to jest. Patrzcie. Wow. Wow, jak na VR to jestem naprawdę pod wrażeniem. Wow. Kocham PlayStation VR. No scam. O. Dobra. Jest! Zdobyłem każdego Relic Dusta w tej grze. Dostałem trofeum. I słuchajcie, tutaj jest kolejny fragment. Chodź tu, chodź. Dobra, czekajcie, bo tu trzeba, o, tak przejść, o. No i proszę bardzo. Mamy ostatni fragment. Również dostaliśmy trofeum za znalezienie wszystkich fragmentów w tej grze. No niestety spadłem. <laughs> Dobra, muszę tak naprawdę tylko przejść grę bez żadnych śmierci. I to będzie wszystko. Serio. Wyplatynuję wtedy Mossa. Ale wiem, że przejście tej gry bez śmierci będzie bardzo ciężkie. Dobra, słuchajcie, tutaj musimy się śpieszyć.
Dobra, dostał. Dobra, na razie jakoś idzie. Kurde, no i umarłem. No i nie zrobiłbym trofeum bez śmierci tutaj, w tym poziomie. To jest serio trudne. Dobra. Niech wystrzeli jeszcze raz. Dobra. I jeszcze raz niech wystrzeli. Nice. Dobra, teraz poszło mi dobrze. Byleby teraz nie spaść. No Quill, nie oglądaj się, tylko idź. Dobra, dobra, uciekliśmy. <sighs> Boże, Quill, dawaj, dawaj, dawaj. No nie. Kurde. Dobra. Dobra. Przecięty.
No Maru. Naprawdę, zrobiliśmy to, Quill. Dobrze. Super Quill. Proszę, jaki ładny pałac.
Quill searched the silent halls. Uncle? Uncle! She called, but only her echoes responded.
Wołała cały czas wujka, ale tylko echa jej odpowiadały. Bardzo ładne lokacje są tutaj. No to już mówiłem 50 razy. Nie, nie mogę tego rozwalić. No i mamy naszego wujka. Argusa. <clears throat> I proszę bardzo. Mamy to wszystko ułożone z fragmentów. Bardzo fajny rysunek.
Quill, is that really you? You have to get out of here. If Sarfogg finds you.
Uncle, Sarfogg is dead. His voice trembled as he spoke.
The glass, the reader, you've bonded. I wanted to keep you safe from all this. It is not a burden you can bear alone.
I'm not alone,
No, nie jesteśmy sami.
My Quill, twofold and strong.
Znaczy, Quill nie jest sama.
he resigned. We're safe now, she assured him. Let's go home.
No, Quill, you've never been in more danger.
Wracajmy do domu.
His voice faltered.
The arcane do not end with Sarfogg.
Arka nie skończyła z Sarfogiem.
The king's glass, hidden here in the castle.
Królewskie szkło.
You must reclaim it.
Where?
Musimy je odebrać.
We're ready.
Promising beginning indeed.
And so ends book one.
For so long, another has toiled to write an end for us all.
Patrzcie, my jesteśmy readerem.
Your bond with Quill grows strong.
Tutaj tak samo.
Your fates, yet still unwritten, are now entwined, and that gives us hope.
To jesteśmy my.
Yes, your journey together is far from over. Rest now, dear reader. We'll begin again soon.
Dobra. No i proszę bardzo, mamy koniec. Zrobiliśmy tutaj grę na 100%. Jestem bardzo szczęśliwy. No i co? Jest ogólnie Moss 2, Book 2 się nazywa. Jednak ta gra jest bardzo droga, moim zdaniem. 180 zł to jest bardzo dużo. And to you, dear reader.
With crimson glow, into the forest I will fly.
Dobra. Słuchajcie, ja tą grę oceniam 9 na 10 z tego względu, że grafika tutaj Unreal Engine nie razi tak bardzo w oczy. Jest spoko. Nie jest to zbyt prawdziwe, ale moim zdaniem tak powinno być, ponieważ nie wiem, jak wielu chorób lokomocyjnych i po ilu minutach bym takiej choroby lokomocyjnej dostał. Grafika była spoko, fabuła była bardzo fajna, taka, no, jak to na platformówkę, no. Taka bardzo, mówiąc o takich marzeniach, myślenie o pomocy. Co ja w ogóle gadam? Dobra, nieważne. Jeśli chodzi o Mossa Book 2, to mam nadzieję, że będzie na PSVR 2. Jeśli nie, to nie wiem, co zrobię studiu Polyarc <laughs> za to. <clears throat> Ale no co? Pozostało mi jeszcze przejść grę bez żadnych śmierci, co może być moim zdaniem bardzo trudne w moim wykonaniu. Tak więc Mechanika też była spoko. Bardzo fajne, przemyślane zagadki tutaj były. Były one dosyć, no, do zrozumienia były, nie były jakoś bardzo trudne. Dało się je rozwiązać. Za pierwszym razem by mi to pewnie szło troszeczkę dłużej, ale no, nie sądziłem, że wtedy jak zacząłem Mossa, byłem już w połowie gry, to dopiero później ogarnąłem, że mogę nagrywać na PSVR bez żadnych dodatkowych komponentów, ponieważ wszystko mam. Słuchajcie, jeśli chodzi o następną serię, nie będę robić tym razem ankiety, ponieważ... Chwila. Nie będę robić ankiety z tego względu, że mam już zaplanowaną grę, a zanim ja tego Mossa wrzucę, to też troszeczkę zejdzie. Tak więc będziecie... Nowa seria z PSVR-a może być dopiero po 2 listopada. Nie wiem, który jest teraz, ale wydaje mi się, że w następnym tygodniu większy, no 31 października może zobaczycie ostatni odcinek. Zobaczymy, ile mi tego wyjdzie. I wyszło w ogóle. Chyba z 8 może odcinków. Ale no zobaczymy. Dobra. Tak jak mówiłem, 9 na 10 oceniam tą grę. Może się jednak skuszę na ten Book 2. Bo też jest ponoć łatwy do wyplatynowania. Ale czy ja chcę tyle wydawać pieniędzy, ja to muszę jeszcze przemyśleć. Tak więc z tej serii to by było na tyle. Mam nadzieję, że seria wam się podobała. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnej grze z PSVR, która powinna pojawić się już właśnie w listopadzie. Tak więc na razie i cześć.